Vredestein Ultrac Vorti Plus to opona letnia klasy premium stworzona z myślą o codziennej jeździe autami osobowymi. Produkty Vredestein cechują się doskonałą jakością wykonania, co zapewnia kierowcy wysoki poziom bezpieczeństwa w podróży. Model jest doskonałym rozwiązaniem dla kierowców oczekujących zrównoważonych osiągów na każdym typie nawierzchni. Asymetryczny, złożony z dwóch stref bieżnik świetnie sprawdza się zarówno na suchej, jak i mokrej nawierzchni. Elastyczna mieszanka gumowa sprawia, że auto lepiej wgryza się w drogę, co przekłada się na stabilną i płynną jazdę. Konstrukcja modelu Ultrac Vorti Plus wyróżnia się optymalnym rozkładem obciążeń, co przedłuża okres żywotności ogumienia. Ultrac Vorti Plus to model uniwersalny, niezawodny i ekonomiczny dla wymagającego kierowcy. Vredestein to jakość potwierdzona przez zadowolonych kierowców na całym świecie.